Stajnie książęce były miejscem debaty oksfordzkiej, której zadaniem jest kulturalna dyskusja nad postawioną wcześniej tezą. W grę nie wchodzi wzajemne przekrzykiwanie oraz obrażanie. Wypowiedzi rozmówców obowiązuje również ścisły reżim czasowy. Eliminacje wyłoniły do debaty reprezentantów pierwszego oraz trzeciego liceum ogólnokształcącego w Pszczynie. Popularny Chrobry bronił idealistycznej wizji funduszy unijnych, trójka natomiast skupiła się na pragmatycznym wymiarze rozwoju wsi pszczyńskiej.
Do finału zakwalifikowały się dwie grupy ze, ze szkół ogólnokształcących tutaj z terenu gminy Pszczyna. Ja myślę, że dyskusja była bardzo owocna, ponieważ dobrze było się też przysłuchiwać dwóm stronom i tak jakby dwóm racjom.
I nawet jeśli sami dołożyliśmy do nich te piętnaście procent, to dołożyliśmy do nich piętnaście procent.
Kartą papieru z zapisanymi liczbami, tylko deklaracją ze średnim pokryciem. A co jeżeli kolejne kraje do nas?
Młodzież, młodzież broniła tak jakby swoich racji. Każda grupa broniła, broniła swoich racji. Z jednej strony e, były osoby, które są, wiadomo, chciały przedstawić, jakie są zalety pozyskiwania środków unijnych. E, bardzo też się cieszyłam, że, że osoby znały i, i wiedzą, jakie są projekty tutaj na naszym terenie i, i co tutaj się dzieje, że tak naprawdę dzieje się trochę i, i te pieniądze są jednak wykorzystywane. Nie tylko tutaj w mieście, ale również na obszarach wiejskich, na czym nam bardzo zależy.
Debacie uważnie przysłuchiwała się trójka ekspertów. W komisji zasiadł wykładowca Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie, kierownik referatu do spraw wdrażania programu rozwoju obszarów wiejskich w Urzędzie Marszałkowskim oraz europarlamentarzysta.
Ja myślę, że tego typu debaty właśnie pozwalają na wyjaśnianie pewnej kwestii i pokazywanie, że jak w każdej rzeczywistości, tu również mamy rzeczy bardzo pozytywne, ale i te, które wzbudzają nasze wątpliwości. Ja myślę, że ta debata była bardzo ciekawa i wskazywała na to, że dzieci i młodzież są zainteresowani.
Ostatecznie po merytorycznej debacie publiczność wydała werdykt. Okazało się, że więcej osób przekonało się do argumentów stawianych przez grupę idealistów z Chrobrego, która tym samym została laureatem debaty oksfordzkiej.
Roxana Konstanty.
Piotr Boroń.
Aleksandra Klimczak.
Paulina Kołodziej.
Na pewno drużyna przeciwna miała y, dużą moc y, przekonywania i charyzmy, aczkolwiek wydaje mi się, że byliśmy na tyle y, dobrze przygotowani, że byliśmy w stanie y, im sprostać.